Siema, z tej strony Bartekox i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Paladins. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba i życzę miłego oglądania. Przepraszam za moją chrypę trochę taką, ale tutaj właśnie nie będę nagrywał tak mm, stałej serii z tego Paladinsów, tylko ja sobie po prostu pomiędzy nagrywaniem też będę sobie grał, tam zdobywał y, ten te monety, żeby kupować kolejne postacie. Tutaj mamy właśnie czwarty dzień, trzysta pięćdziesiąt złotych sobie to odbierzemy. Widzę, że za siódmy jest trzydzieści pięć kryształów. To chyba ten, no. Odbierzemy. Tutaj właśnie widziałem, yy, była jakaś aktualizacja jeden giga, ale nie czytałem na Steamie o co tam dodali. I jak trochę pograłem, zdobyłem trochę skrzyń, no to sobie otworzymy trzy skrzynki. Ciekawe, co nam dropnie. Co my tu mamy zdobyte łupy? Aha, to dwa tylko zdobyliśmy. Aktywuj wzmocnienie, bo otrzymasz dodatkowy. Co to jest? Aktywacja ślizgu przywraca poziom P Z. A co to jest wzmocnienie? siedem dni. dwieście, nas to nie stać na to. Zyskujesz siedem procent szybkości poruszania się w odległości sześćdziesiąt jednostek od celu zemsty. No to dobra, powrót i jeszcze dwie. Więc tutaj mamy. Razem. Tym razem to zdobyło, to czemu tam? A. Zbyt eliminacja, redukcja, zabójstwo i napór. I ostatnia skrzynka. E, wentylacja, przy, przywrócenie duszy, napór, uwolnienie. I tutaj właśnie co sobie zobacz. O, czempionie, co to jest? A, właśnie te ulepszenia, kolekcja, te karty właśnie. <coughs> Te karty właśnie i tutaj gdzieś o talię i można sobie właśnie stworzyć tą talię. To się później zajmiemy tym.
Kinessa.
I tutaj zobaczymy kolekcję. Tą kartę do Kaloni, do Kinessy. Ruskus. Rakis. Te dwie karty. Series. Tą kartę.
Sky.
Sky, tą. Turbo, tą. Potem jak będziemy robić te talię, to sobie pooglądamy, poczytamy. Jing. Yy, tutaj tom, no to tom, otucha.
I zobaczymy chwilę, zobaczymy, gdzie to jest czempioni. Yy, kinessa. A na przykład do Wiktora. Talię sto. I tu ogień. Trafienie wroga dener-, drenującą kotwicą generuje sześć sztuk amunicji, no to sobie to damy. Po aktywacji zwiększa szybkość krzątaniny o dziesięć procent. Co to jest? A to chyba te biegnięcie. Długi oddech krzątanina na dwanaście sekund. Yy, pancerz dostajesz pięćdziesiąt procent, no to by się przydało. Zmniejsza odrzut o dwadzieścia pięć procent, tak? No i co? To użyte. Mm, udostępnia celownik o piętnaście procent szybciej. No to tak. I teraz maksymalnie mamy dwanaście punktów i możemy to właśnie sobie ulepszać. Mm, celownik ulepszymy, bo tam się przydaje. Zmniejsza odrzut, to też by się przydało na trzy chociaż. Też pięćdziesiąt to, to, to by się przydało. sto. To nie, trafienie wroga kotwicą generuje sześć sztuk amunicji. To można raz za raz ulepszyć. I pancerz. Yy, po aktywacji zwiększa szybkość. No to i to weźmiemy na dwa. No to zapisz. Nowa talia, podstawowy Wiktor, nowa talia. Można to jakoś nazwać. Na przykład jeden. No tutaj pod różne pod obronę można sobie robić właśnie, ale my na razie sobie stworzymy tego do Wiktora. E, dzisiaj sobie tak, e, Wiktorem graliśmy. Cassie jeszcze nie graliśmy, Drogozem graliśmy już, Kinessą graliśmy, Wiktorem. To, a ten Shine, nie, nie możemy, Sky, skrzydłowa, obrażenia, broń co? Co ona robi? Umiejętności. Kusza, która zadaje sześćset pięćdziesiąt punktów obrażeń, a to teraz strzela z kuszy. Hmm, Italia. Jaką mamy tu Italię podstawową? Każde trafienie wroga przywraca czterysta P C przez dwie sekundy. cztery, dwadzieścia osiem redukcji kontroli tłumu, wybuchowe strzały jeta na sto pięćdziesiąt jednostek. Hmm, no to możemy sobie tym zagrać. Jak ona... Kenny, Cassie. Graj. Odblokowała się jakieś te jakieś nowe tryby o tutaj. Kwalifikuje się do pierwszej wygranej dnia. No, trzy. Trzy filmiki dzisiaj będą.
I do wyboru. Kontraoblężenie, przyjmij cel, a potem pchaj ładunek. Niech twój zespół pozostanie na placu boju jako ostatni bez odrodzenia. Pchaj ładunek jak najdalej. To te dwa byśmy sobie wzięli. Dołącz do kolejki. Za chwilę powinno znaleźć. Witaj w królestwie, najeźdźca Pip, więcej samouczków, szybkie decydowanie. Dołącz do meczu. Dobra, jeszcze dwóch. Siódmy poziom właśnie tutaj mamy. Znaczy mamy, żeby wymagania zadania zdobywać. Mamy dopiero piąty. Jeszcze dwa.
Select a champion.
E, która to była Tyra, Sky, nie, Pip. Która to była? A, CASSIE, ona. To jest wyciszony. Aha. To nam mówić do nich, dobra. Sobie wyciszę na razie. Coś ktoś próbuje mówić, ale nie wiem. Jakoś mi się nie udaje.
Customize your champion. Prepare for battle.
Już za chwilę zaczynamy. Przepraszam za moje krzesło, ale trochę skrzypi. Umiejętności teraz yy, samożnięcie strażnicy. Rozładowanie. Ona już się załadowało, to zobaczymy, ile to potrwa. No, wszyscy przeciwników, jeszcze dwóch. Kolor sterownika można zmienić w opcjach. Jeszcze jeden gościu. I zaczynamy grę.
Elbow out, shoulders back, wrists loose.
Dobra, chwilę jeszcze musieliśmy poczekać. Wybierz swoją legendarną kartę.
Find your mark and just breathe.
Kiedy indziej będziemy sobie kupować. Na razie tam następny strzał po przewrocie zadaje czterdzieści procent dodatkowych obrażeń. Podstawową talię. Wyposaż. Zobaczymy. Aha. Aha, więc tak to działa.
I'll be seeing you soon.
Na Q to mam jakiś specjalny strzał.
The battle is about to begin.
Na F to mamy przewrót.
A spację zwykły strzał. No to dobra, a jakoś jak przytrzymamy, to będzie dłuższy, nie. Na razie nic nie możemy kupić. Dobra, chwilę się rozpocznie. Zobaczymy, czy ten odcinek może być chwilkę troszeczkę dłuższy niż, dłuższy niż tamten.
Three.
Zobaczymy, ile będzie trwał.
The battle has begun.
Ale postaram się, żeby nie był taki długi. Jest tu jakiś ptak koło nas lata, ciekawe co on robi. Czy po prostu taka ozdoba. Dobra, my na razie trochę dalej będziemy stać.
An enemy has drawn first blood.
Nie no dobra. To nie jest takie proste. Jeszcze dalej musimy sobie stanąć. Potestujemy sobie te postacie, bo na, na razie mi się najlepiej gra Wiktorem. Jeszcze jakoś tam jednym. O kurde.
Stop the payload.
Nie, dobra.
Enemy killing spree.
Nie no. Muszę trochę ogarnąć te postacie, bo na razie nie ogarniam tej postaci. O kurde, coś jakiś lag. Będzie ciężko, o, to już jadą. Nie, ja to tego nie ogarniam. Może po prostu strzelać gdziekolwiek czy coś, może to się uda. <clears throat> Zobaczę. <clears throat> Na razie jest zero. Dobra, pierwsza eliminacja. Gdzie oni tutaj są? Tam jeszcze jedna była, dobra, przeładuj. Gdzie oni są? Na razie ich nie widzę nigdzie. Nie no, ja to chwilę poczekam. Dobra, kolejny kill. O kurde, bomba.
thirty seconds remaining.
Dobra, kolejny. Przeładuj szybko i się ulecz.
Killing. Enemy double kill.
Kurde.
fifteen seconds remaining. Enemy triple kill. ten, nine, eight, seven,
Trzech gości zabiliśmy. E, atak. Zwiększa szybkość przeładowania broni.
six, four, three, two.
Uszkodzenie zadawane efekt leczenia. Strzały swojej broni. Efekt leczenia. Obrażeń instalacją. Obrona udana. Dobra, udało się na szczęście. Nam jeszcze sto czterdzieści, to już nas na nic nie stać. To pominę szybko.
Falling back. Okay. Point spawning in fifteen seconds. Five, four, three, two, one.
No to dobra, zaczynamy kolejną rundę. Teraz tym razem to nie wiem. Może tam wbić mnie, bo oni zaraz też to przejmią. O kurde. Nie, przeładuj, przeładuj, przeładuj. Nie, przeładuj szybko i się ulecz. Gdzie on jest? Tutaj gdzieś są. No dawaj go, dobij, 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 nice. I tu jeszcze jest jakiś gościu.
Enemy double kill.
Dobra. Q trzeba używać przy takich, takich większych strzałach. Mm, przeładuj szybko. Tutaj gdzie on jest? O kurde.
Enemy double kill.
A, no, nie udało się. Mm. Leczenie. dziesięć procent podnosi liczbę P Z przywracania przez sojuszników. Przywraca dodatkowo cztery P Z max P Z za każdą sekundę poza walką. To by mi się, to by mi się przydało. A tylko cztery, to nie jest znowu tak bardzo dużo.
Killing spree.
Gdzie to już jest? Dopiero za dziesięć sekund. Oh no, oh no.
Stop the payload.
Nice. Co, przyję przyjęli punkt. Oh no. Jest. Dobra, odskocz i uleczaj się. Teraz musimy dwie minuty wytrzymać to. Co to robi E? Jeszcze tego nie używałem. Gdzie oni są?
Enemy killing spree. Enemy double.
O kurde, nie, nie, nie. Nice, nie udało mu się. Kurde, a gdzie są moi?
Enemy rampage.
Nie żyje? No nie. Nic nie może, nie możemy buldożera. Strzały zadają pięćdziesiąt, a nie, to, to muszę to ulepszyć.
Bit more
Dobra, nie wiem, czy to się uda. Może tutaj się zatrzymają.
Enemy killing spree.
Nice. Jeszcze dawaj, dobić go. Nie, mogą się odwrócić na tamtego.
Enemy double kill.
E. A nie, dobra. A co on tutaj robi? Nie idzie? Jeszcze minutę. Ja to sobie postacie chyba poza odcinkiem będę ogarniał, bo tak tutaj ja nie umiem tym grać. Nice, tego dobić. Co jest?
Double kill. Enemy triple kill.
No nie. Niedługo będzie seria z tego, z Team Fortressa.
An enemy is savage.
To jeszcze trochę się pouczę. O nie, nie. Weź to odepnij.
thirty seconds remaining.
Nie, to już się nie uda. Koniec. Obrona nieudana. Nie wiem, czy to jakoś trzeba specjalnie ogarniać, czy coś. Tą postać, czy po prostu no... Nie wiem. No Q to jest ten mocny strzał, F to, to ten takie uniknięcie. A prawy przycisk myszy to jest odepchnięcie takim mocnym strzałem, a prawy to jest zwykły strzał.
Focus on off. fifteen seconds.
A E jeszcze nadal nie wiem, co to robi.
Enemies have returned to base.
Ten specjalny strzał.
Five, four, three, two.
trzy, dwa, jeden. Dobra, musimy to teraz wygrać. Może się albo przegramy, albo wygramy.
Dobra, nie, nie, bo zaraz znowu zginiemy. Dobra, szybko. Gdzie, gdzie on? Skąd on się już tu wziął? Minęła się. Nie zdążyłem? Za trzysta, za sześćset, za czterysta. Dobra, ale na razie było jedenaście procent tylko. Już nic, nikt z naszych nie żyje? Nie. Mogłem uniknąć jakoś. Na tamtego by prawie się dobiło. Nie no, nie umiem za bardzo tą postacią grać. Oni już tutaj przejęli maksymalnie. No i przegrana. No akurat ten mecz przegraliśmy. Będzie tyle w tym odcinku. No lepsze zagranie. Griffs, Horn. No. Ja chyba na razie będziemy grać Wiktorem. Pogramy. A potem wam, jak się nauczę tymi innymi postaciami grać, to będę nimi grał na odcinku, bo tak to tak ciężko się ogarniać już jem. No, nawet nie ma. Dobra. Nagrody, jakieś wydajność. Zwycięstwo, wyróżnienia. No, to mało. Strona. I za chwilę będzie kolejny odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!